No siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, chciałem Wam życzyć zdrowych, wesołych, pogodnych świąt. Przede wszystkim dużo zdrówka, kasy, spełnienia marzeń, wszystkiego, czego sobie zapragniecie, przepięknych roślin. No a życzenia wprost z mojej szklarni, w której trzymam i zimuję swoje e, egzotyki. Jak widzicie, no nie są może wszystkie w super kondycji, ale, ale dają radę. Może wejdziemy trochę w ten gąszcz, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Na przykład zebrinki sobie zimują. Jakieś alokazje, jakieś monsterki, bananowce rosnące w gruncie. Oczywiście o, widzicie na przykład ten Gros Michel tutaj rośnie w gruncie. Tutaj jego dzidziuś. O, tam widzicie tą alokazję olbrzymią. No jest tu troszkę tego dobra. Jakieś Floridy, Papua, e, Nono. Także powolutku sobie zimują. Powolusieńku dają radę. Tam jak widać cytrusiki. Sporo cytryn już dojrzało, część zerwałem. Także powoli, powoli czekamy na wiosnę. No i też tego ciepła rodzinnego ten świąteczny czas Wam życzę. Trzymajcie się na razie. Cześć.